Witam Państwa serdecznie. Jakieś 3 miesiące temu otworzyliśmy na mapie Krakowa nasz kolejny punkt Market Point, Aleja Pokoju 78. Jest to sklep troszkę inny od naszych pozostałych sklepów. Wyróżnia się on przestrzenią, jakby taką logicznym formowaniem sklepu. Jak widać, mamy tutaj stoisko z pieczywem, które staraliśmy się, aby było fajnie, fajnie cieszyło oko, aby ten towar, który się znajduje, był fajnie widoczny, fajnie wyeksponowany. Mamy alejki ze zdrową żywnością, mamy działy z mięsem, z serami, mamy, jak widać bogaty asortyment nabiału w tutaj ladach chłodniczych, w lodówkach. Tak wiem, że tak nie można mówić lodówka, ale to jest tak potocznie rzecz biorąc. Zapraszamy Państwa serdecznie do skorzystania z naszej oferty. Na pewno nie będą Państwo żałować jakby wizyty w naszym sklepie. Staramy się, aby każde jakby odwiedziny Państwa w naszym sklepie były takim wyjątkowym przeżyciem. Asortyment, który dobieramy, staramy się, żeby był też taki powszechny, ale taki tak samo również wyjątkowy, niespotykany, dlatego też serdecznie jeszcze raz zapraszam. Znajdujemy się teraz po drugiej stronie sklepu. Jak Państwo widzą, ten ogromny ciąg chłodniczy są to lodówki, komory chłodnicze zakupione od firmy IGLOO. Jesteśmy strasznie zadowoleni z tego sprzętu, gdyż fajnie jest towar wyeksponowany, jest on widoczny, możemy go sobie fajnie poukładać. Zarówno tak samo wyspy, które są stworzone również z chłodni, spełniają swoje zadanie. To, że możemy manewrować półkami, możemy sobie dobierać szerokość, długość półek, też jest dużym plusem, dlatego że możemy sobie te półki robić dedykowane pod dany towar.
IGLOO. More than cooling.